Cześć, witajcie moi drodzy. Michał Bigoraj, porozmawiajmy o muzyce. Zapraszam Was na kolejny odcinek mojego muzycznego vloga. Ostatnio były tutaj wywiady, zatem dzisiaj powracam do tej tradycyjnej formuły. Chociaż wywiady są też formułą tradycyjną, bowiem ja przeplatam vlogi z wywiadami, ale dzisiaj będzie vlog tematyczny. O temacie być może trochę mm, kontrowersyjnym, yy, bowiem tytuł dzisiejszego mojego vloga, zgodnie z tym co widzicie, jest kiedy, jak i czy w ogóle nawet kupować bilety na koncerty muzyczne. O tym, kiedy można ich nie kupować, powiem Wam na samym końcu tego vloga, zatem warto zostać do jego końca. No i pewnie wielu z Was w ogóle dochodzi w głowę, jak mogę taką tezę formułować, bo wiadomo, że bilety na koncerty warto kupować, no bo przecież koncerty są solą muzyki. Na koncerty wszyscy chodzimy, koncerty są czymś najpiękniejszym, jeżeli chodzi o obcowanie z muzyką. Dla wielu, niektórzy być może wolą płyty studyjne i obcowanie z muzyką w sposób niebezpośredni, w sensie nie będąc na koncercie danego artysty, a jedynie słuchając jego twórczość w dowolnym miejscu, z dowolnego nośnika, bo to przecież nie musi być tylko płyta. Ale oczywiście wielu z nas, może nawet większość, uwielbia na koncerty chodzić. Ja do tej grupy również się zaliczam. I chciałbym tutaj trochę się z pewnymi mitami rozprawić na temat koncertów, zwłaszcza z jednym, mianowicie takim, że większość ludzi myśli, że im szybciej kupi bilet na koncert, tym lepiej. Jest to jedynie częściowo prawda, bowiem rozumiem, jak ktoś chce mieć absolutną pewność, że będzie miał takie miejsce, jakie sobie zaplanował, że będzie z tymi osobami, z którymi chce pojechać, że będzie mógł być spokojny odnośnie tego, że biletów nie zabraknie. Zatem kupuję bilet od razu, jak tylko się pojawi, kupuję go wcześniej. Ja tego nie robię. Z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że na większość koncertów, powiedziałbym, że nawet trzy czwarte wchodzę za darmo. Na akredytację prasową, jak wiecie, jestem bowiem dziennikarzem współpracującym z różnymi mediami, zatem na większość koncertów mogę po prostu wejść za darmo w ramach akredytacji. Często również mogę zabrać z sobą osobę towarzyszącą na taki koncert. Jak mam taką możliwość, to zawsze z niej korzystam.
Zatem te akredytacje czasami są też w formie biletów po prostu na konkretne miejsca. To są na ogół dobre miejsca, nie ma co narzekać, nie ma co wybrzydzać. Tym bardziej, że wbrew temu, co może się Wam wydawać, dziennikarz muzyczny wcale dużo nie zarabia. Zatem takie darmowe chodzenie na koncerty to jest chyba największa, ogromna wartość dodana, taka niematerialna tego zawodu, chociaż poniekąd materialna, bo gdybym nie mógł chodzić za darmo na te koncerty, to bym kupował bilety i bym na pewno wydał w życiu o wiele więcej pieniędzy niż wydałem. Ale drugi powód jest taki, że czasami jednak na koncert bezpłatnie się nie dostanę i muszę za bilet normalnie zapłacić. Ale yy, i tak wtedy nie robię tego od razu, dlatego że wiem, że i tak na koncert wejdę. Skąd ta pewność? Podam Wam przykład. Tak jak powiedziałem, na większość koncertów wchodzę za darmo. Natomiast jest jedna firma, największa na świecie korporacja zajmująca się organizacją koncertów, Live Nation, która ma taką politykę, że o tym, czy dziennikarz dostanie akredytację prasową, czy nie, dowiaduje się albo dzień przed koncertem, albo w dniu koncertu. Zatem, gdybym nie miał pewności, czy dostanę, to żeby nie ryzykować, powinienem sobie ten bilet kupić. Ale ja tego nie robię. Mniej więcej w połowie przypadków tej akredytacji prasowej nie dostaję. I dowiaduję się o tym w dniu koncertu. I co wówczas robię? <clears throat> Mówię tutaj o koncertach, które odbywają się najczęściej w Polsce. O koncertach robionych przez Live Nation, które odbywają się u nas w kraju najczęściej na stadionie P G E Narodowym. Ja mam to szczęście, że mieszkam na Saskiej Kępie. Do stadionu mam dziesięć piętnaście minut drogi piechotą. Także mam stosunkowo blisko. I w momencie, jak dowiaduję się, że biletu na koncert nie dostałem, akredytacji na koncert nie dostałem i chociaż bilety teoretycznie od dawien dawna są już zawsze wyprzedane, a większość ludzi kupiła te bilety w dniu wprowadzenia ich do obiegu, ja po prostu idę pod stadion i kupuję od kogoś bilet. Właściwie to zawsze albo po cenie nominalnej, ale o wiele, o wiele częściej po cenie znacznie, znacznie niższej. Prawda bowiem jest taka, że z różnych powodów zawsze ktoś na koncert, na który ma bilet, nie będzie mógł przyjść. Zawsze. Zawsze. Bez względu na to, kto gra i gdzie gra. Zawsze znajdą się osoby, które będą chciały albo w internecie, albo przed stadionem, albo i tu, i tu bilet odsprzedać. Zatem zawsze bez problemu, jeżeli przedtem tego biletu nie kupię od kogoś poprzez internet, to robię to przed stadionem. Po prostu przed stadionem odkupuję od kogoś bilet. Mało tego, im jest do koncertu bliżej, tym jego cena spada. Bo osobie, która ma bilet na koncert, na który i tak nie może wejść, jest już wszystko jedno, czy go sprzeda za to, ile ch- chciała za niego wziąć początkowo, za to, ile on kosztował na, naprawdę, czy za jakąkolwiek cenę. Więc ta cena spada im bliżej koncertu. Oczywiście zaraz pewnie powiecie, że przecież bilety na mm, te koncerty są w większości imienne. No to jest kolejny mit, no bo istotnie, one są imienne. No ale teraz sobie wyobraźcie, że sześćdziesiąt pięć tysięcy osób jest sprawdzanych z imienia i z nazwiska i z dokumentu przed wejściem na taki koncert. Przecież zanim by wszyscy weszli na ten stadion, to już ten koncert się by dawno skończył. Zatem służby, ochroniarze, bileterzy po prostu ludzi wpuszczają. Być może tam jednego na tysiąc sprawdzą dla zachowania jakiejś takiej mm, y, profilatyki i zasady kontroli, natomiast prawie nigdy nie sprawdzają tych biletów imiennych. Ale jeżeli macie obawy, czy bilet imienny jest, który odkupicie od kogoś, czy bilet imienny jest prawdziwy, czy nie jest fałszowany, czy jest uczciwy ten sprzedający, no to jest bardzo prosta zasada, żeby to sprawdzić. Po prostu powiedzcie, że wchodzicie razem z nim, przynajmniej do momentu, aż przekroczycie bramkę biletową. Najczęściej są to osoby, które nie mogą wejść, ale są też to osoby takie, które mogą wejść, bo na przykład partner, czy kolega, czy znajomy, czy przyjaciółka na koncert nie mógł przyjechać i ma drugi bilet, chce komuś go sprzedać. I wówczas wchodzi z nim. A nawet jeżeli ta osoba nie może wejść, bo z różnych powodów nie może wejść na koncert, przyjść, to po prostu może wam towarzyszyć aż do przekroczenia bramki biletarskiej. Ale jest też prosty test, bo wystarczy, że taką osobę sprawdzicie, zapytacie się, czy z wami pójdzie i jeżeli widzicie, że ona zaczyna kręcić nosem i szukać jakichś wymówek, że nie, no to znaczy, że może coś kombinować i bilet może nie być uczciwy. Natomiast jeżeli mówi, że tak, nie ma problemu, to możecie być właściwie pewni, że bilet jest uczciwy i yy, nie chce was ta osoba oszukać. Na pewno się zdarzają jacyś oszuści, którzy potrafią podrobić bilet, wydrukować fałszywkę i tak dalej. No na pewno, jak wszędzie oszuści również bywają w środowisku koników, chociaż no i ja wolę inne sformułowanie. Uważam, że to są po prostu ludzie, którzy może nie tyle chcą, chcą zarobić na e, biletach, bo takich już jest coraz mniej, koników takich klasycznych, które kupują wcześniej, a sprzedają po wyższej cenie, ale to są głównie ludzie, którzy po prostu albo nie mogą sami pójść na koncert, albo osoba, z którymi chcieli na ten koncert przyjść, nie może, zatem mają bilet do odsprzedażnia. I w ten sposób wszedłem między innymi na koncerty na Narodowym, które były teoretycznie w dniu koncertu już wyprzedane. Takich artystów jak Metallica, Depeche Mode, Phil Collins, e, Guns N' Roses, czy ostatnio w lipcu tamtego roku na Iron Maiden. Nie chcę tutaj skłamać, ale wydaje mi się, że cena najmniejsza, naj, najtańsza za bilet y, była mm, trzysta złotych. Ja za swój bilet zapłaciłem sto złotych za miejsce, które normalnie kosztowało trzysta i kupiłem go na dwadzieścia minut przed koncertem. I robię tak za każdym razem w momencie, kiedy dowiaduję się, że akredytacji prasowej na koncert nie dostałem. Bowiem jeżeli chodzi o Live Nation, to o tym, czy tę akredytację dostanę, czy nie, nie decyduje sama firma, tylko bardziej management gwiazd, a on po prostu nie patrzy, który dziennikarz jest dobry, a który jest zły, tylko patrzy na to, jaka wielkość jest mediów. Zatem na akredytację mogą liczyć głównie media największe, ogólnopolskie, o największym zasięgu typu Onet, Wirtualna Polska, Interia, Telewizja Publiczna i tak dalej, i tak dalej. Ja z tymi podmiotami nie współpracuję, moje mniejsze, moje media, z którymi współpracuję, są mniejsze, mają mniejsze zasięgi, zatem nie zawsze tą akredytację dostanę, ale tak jak mówię, nawet jak jej nie dostanę, to idę na koncert i kupuję bilet w dniu koncertu. Tak samo było też chociażby z koncertem Rolling Stonesów w Warszawie w roku dwa tysiące osiemnastym. To wprawdzie wówczas nie Live Nation robiło to, tylko inna agencja, ale też mieli taką politykę, że dowiedziałem się w dniu koncertu, że jednak akredytacji nie dostałem. I wówczas kupiłem także bilet w dniu koncertu po cenie nominalnej, bez żadnego problemu. Mało tego, jak już przy Stonesach jestem, no to przecież ja w tamtym roku byłem w Londynie i poszedłem na koncert Rolling Stonesów do Hyde Parku, na który też już od dawna biletów nie było, ale byłem pewien, że bez problemu kupię go od kogoś przed samym koncertem w parku. I oczywiście kupiłbym go bez problemu, no ale na skutek wielu <laughs> bardzo szczęśliwych e, splotów okoliczności nie musiałem tego robić, bo na koncert wszedłem za darmo i dostałem jeszcze na niego poza tym dwa bilety, o czym e, o kulisach tej historii niezwykłej opowiadam Wam e, w jednym z moich wcześniejszych vlogów, także zachęcam, jeżeli ktoś chce dowiedzieć się, jak to zrobiłem, że na koncert wszedłem za darmo Rolling Stonesów w Londynie, w Hyde Parku. No dobrze, ale kończąc już powoli, hmm, oczywiście, żebyście mnie zrozumieli też dobrze, hmm, jak ktoś na przykład mieszka w Krakowie e, czy nad morzem, no to ja rozumiem go, że nie mając biletu boi się ryzykować przyjazdu pod stadion i liczyć na to, że kupi bilet. Według mnie go kupi bez problemu, ale no na pewno on nie ma takiego komfortu jak ja, że nawet gdybym go nie kupił, chociaż mi to jeszcze się nie zdarzyło, no to po prostu mogę wrócić do mieszkania, które mam piętnaście minut drogi dalej. Yy, ale zmierzam do tego, że naprawdę, naprawdę z autopsji wiem i z kilkudziesięciu przypadków w moim życiu, że na każdy koncert Można kupić bilet nawet w ostatniej chwili. No dobrze, kończąc już powoli, powiedziałem Wam tutaj na początku tego vloga, że jest też możliwość, żeby chodzić na te koncerty za darmo, przynajmniej na niektóre i przynajmniej czasem. A jak to zrobić? Otóż droga jest bardzo prosta. Wystarczy zostać patronem mego kanału, przyczynić się tym samym do jego rozwoju, mieć wpływ na treści tu prezentowane, mieć wpływ na to, których gości do niego zapraszam, a także w ramach patronatu móc pójść ze mną bezpłatnie w charakterze osoby towarzyszącej na wybrany koncert. Taka możliwość istnieje. Są równe, różne, przepraszam, progi e, na Patronite, które taką możliwość dają. I gwarantuję Wam, że te progi finansowo są o wiele niższe niż wyniósłby Was bilet na koncert, gdybyście go chcieli kupić. A poza tym macie okazję dzięki temu też spotkać i poznać się ze mną, co być może dla niektórych jest atrakcją. E, a dla wielu pewnie nie. Dobrze. Skoro już tak trochę pozwoliłem sobie powiedzieć coś więcej e, o sobie, to dodam jeszcze, że e, za prawie dwa tygodnie będę obchodził czterdziestą urodziny o zgrozo, siódmego marca, i już jakiś czas temu wymyśliłem sobie, że z tej okazji zrobię specjalny vlog urodzinowy. On nie będzie emitowany siódmego marca, bo siódmego marca mm, jest wtorek, to po pierwsze, a po drugie planuję coś innego, o czym jeszcze Wam na razie nie chcę mówić, bo jeszcze to dogrywam, ale jak się uda, to będzie naprawdę coś no, spektakularnego, jak na moje dotychczasowe tutaj na tym kanale działania. Ale prawdopodobnie pierwszy vlog po urodzinach będzie tym vlogiem specjalnym i zastanawiam się nad czterema tematami do wyboru. Czy ma być to vlog na temat czterdziestu najlepszych koncertów właśnie, na których byłem, czterdziestu najlepszych płyt mojego życia, najlepszych ulubionych w tym znaczeniu, czterdziestu najlepszych ulubionych artystów, wykonawców, zespołów mego życia, czy też czterdziestu najlepszych ulubionych utworów. Właściwie jestem już pewien, co wybiorę, prawie pewien, bo większość ludzi też typuje, obstawia tą propozycję, ale jeszcze nie podjąłem decyzji ostatecznej, zatem wasze głosy są dla mnie bardzo ważne. Proszę, podzielcie się w komentarzach tym, jaki według Was vlog byłby najlepszy. I zachęcam Was tradycyjnie do oczywiście śledzenia mojego y, kanału, jego subskrypcji, udostępniania komentarzy, przede wszystkim komentarzy, bo to jest dla mnie bardzo ważne, bo dla mnie Wasze zdanie jest tutaj najistotniejsze. Zachęcam Was do różnych filmów, mm, także chociażby tego, w którym proponowałem najlepsze koncerty w tym roku. Ten film również myślę, że warto obejrzeć, jeżeli wahacie się jeszcze, na które koncerty w tym roku warto pójść. Tak jak powiedziałem, zachęcam Was także do wsparcia mojego kanału na Patronite, dzięki czemu sami na koncerty bezpłatne, bezpłatnie będziecie mogli także ze mną chodzić.
Oczywiście działam także na Facebooku, Instagramie i do śledzenia tych profili oraz mojej strony internetowej w w w kropka michal bigoraj myślnik o muzyce kropka p l. Także Was zachęcam i Was do tego yy, zapraszam. No dobrze, a dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia, dobrego wieczoru, cześć!